Gecko's Garage!
Cześć, kochani! Grinka ma urodziny i urządzamy imprezkę na plaży. Ho, ho, luzik! Te balony z helem dają niezły odlot. A, wszystko gotowe. Jeszcze tylko Fiona przywiezie tort urodzinowy dla Grinki. Uwaga, Fiono! Nie wjeżdżaj na grząski piasek. Gazu! Nadciąga przypływ! Jakoś cię wyciągniemy, Fiono. Aha! Możemy ją podnieść, używając twoich balonów. Wiem, że je uwielbiasz, Grinko, ale są potrzebne Fionie. Pożyczysz nam balony? Ugh. Udało się! To działa! O, działa aż za dobrze! Fiona leci w dal! To jest to! Migusie, Mechanusie! W samą porę, Mechanusie! Już jadą wszyscy zaproszeni goście. Miło was widzieć, kochani. Dzięki za balony, Grinko. I najlepsze życzenia. 100 lat!